Marcin Maciejczak dokładnie 4 lata temu wygrał The Voice Kids. Program otworzył mu drzwi do świata muzyki i showbiznesu. Od tamtej pory bezkompromisowo tworzy utwory, pokazując swoją prawdziwą naturę.
Marcinie, dobrze cię widzieć, tym bardziej, że widzimy się u ciebie w pracy. Twoja pierwsza płyta została bardzo dobrze odebrana.
Ja sam nie wiedziałem, że tak działam na ludzi, że to dopiero w Voice'ie, w programie The Voice Kids zobaczyłem, jak ludzie reagują na to, że śpiewam. Dostaję komentarze, że ludzie płaczą, kiedy mnie słuchają. Dla mnie było takie dziwne. Robię to, co kocham, ale super, że też wykazuję jakieś emocje, z którymi się utożsamia drugi człowiek. To jest super.
W styczniu stałeś się pełnoletni. Czy czujesz, że już wkroczyłeś takim pewnym krokiem w tę dorosłość, czy gdzieś jeszcze jesteś pomiędzy?
Myślę, że jakoś jeszcze jestem pomiędzy. Tak myślę, że jeszcze muszę się chyba bardziej wyzwolić. Wiem, że mogę już wszystko, że jestem dorosły, jestem zdany na siebie, mogę sam się usprawiedliwiać w szkole. Ale tak jakoś często sięgam w przeszłość.
W jaki sposób spędziłeś swoje 18. urodziny? Czy właśnie z przyjaciółmi?
Z przyjaciółmi, ale w Paryżu, we Francji. To było dla mnie największe marzenie, bo od dziecka oglądając bajkę Ratatouille bardzo zakochałem się w Paryżu i też już nawet nie chodzi o samą bajkę, ale samą kulturę. Zawsze mnie jakoś fascynował ten Paryż. Więc pierwszy raz polecieć w 18 urodziny do Paryża i tam spędzić tak ważne urodziny, to dla mnie było coś. I pójść do jazzowego klubu i też takie oderwanie się trochę od tego, co robi dzisiejsza młodzież, czyli wyprawianie po prostu hucznych imprez z dużą ilością gości, z tortami. Ja potrzebowałem jakiegoś takiej odskoczni.
O mały włos nie pojechałeś na Eurowizję, by reprezentować nasz kraj. Zwyciężyła Luna, natomiast wy przyjaźnicie się od lat i współpracujecie od lat.
Ja pokochałem Lunę za tą taką wróżkową, ezoteryczną energię i też stąd ta nasza współpraca. Mieliśmy okazję zaprosić też Lunę na moje koncerty, więc za sobą też mamy gościnne występy na scenach.
W mediach pojawiają się nagłówki, że ta sytuacja związana z Eurowizją trochę mogła was poróżnić. I teraz masz możliwość zdementowania lub potwierdzenia tych plotek.
Nie, ja od poniedziałku staram się po prostu z Luną umówić na kawę i jej prywatnie pogratulować, ale wiem, że jest teraz w Londynie i pracuje, więc czekam po prostu na telefon.
A dziś jesteśmy na planie klipu właśnie do tej piosenki, do piosenki, którą zgłosiłeś w konkursie Eurowizji, Midnight Dreamer. I ten tytuł wiele o tobie mówi.
To jest piosenka o chłopcu, który ląduje w świetle księżyca i o chłopcu, który jest głodny trochę miłości, czy też przyjaźni. Więc tak, myślę, że ta piosenka Midnight Dreamer też jest dla mnie takim otwarciem totalnie nowej drogi, tego odważnego już twórcy. Z racji, że już właśnie mam 18 lat, to jestem pewniejszy siebie i myślę, że też ten numer jest dla mnie taką manifestacją dorosłości już.
Myślę, że jesteś w stanie zaskoczyć niejednego swojego fana, ponieważ po raz pierwszy w życiu postanowiłeś, że będziesz Tańczył?
Pierwszy raz w teledysku tańczę taką bardzo złożoną choreografię. A jeśli chodzi o takie moje bardziej prywatne życie, ja mam taką anegdotę, bo tańczyłem taniec towarzyski 2 lata. Więc dla mnie totalnie nie jest to nowa rzecz i super było uczestniczyć w tym procesie codziennych treningów, obijanych kolan. Jestem bardzo podekscytowany, nie ukrywam.
Ja też jestem podekscytowana, a Państwa oczywiście zapraszamy, żebyście odsłuchali piosenki Midnight Dreamer i zobaczyli ten wyjątkowy teledysk.